Ostatnio ciągle pytacie mnie o pogodę w październiku na Majorce. No to co zrobiłam? Wyciągnęłam moją magiczną szklaną kulę, bo przecież kula wie lepiej niż prognoza. A tak serio, zajrzałam do statystyk z ostatnich lat. Rok temu w pierwszej połowie października było tak gorąco, że w dzień temperatury przekraczały 30 stopni. Deszczu wtedy było zero. Ale uwaga, bo już w drugiej połowie miesiąca zdarzyły się 3 dni porządnych ulew, choć wciąż większość dni miała ponad 25 stopni. W 2023 roku między 16 a 24 października trochę popadało, ale mimo deszczu nadal było ciepło. Z kolei 2022 to już w ogóle kosmos. Padało tylko jednego dnia, a nawet w drugiej połowie października termometry pokazywały 30 stopni. Wniosek? Październik na Majorce to trochę jak loteria, ale uważam, że warto zaryzykować, bo wyspa jest przepiękna nawet w deszczu.